dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące szesnastego roku w naszej gminie miało miejsce noworoczne spotkanie emerytów i rencistów gminy Kolbudy. Zapraszamy na krótką relację z tego wydarzenia, jak także na krótką rozmowę z zespołem Minimax.
Witam Państwa bardzo serdecznie w ten zimowy, sobotni, chciałem powiedzieć poranek, ale to już popołudnie, prawda? Południe właściwie, dwunasta dwanaście. Witam serdecznie. Witam na imprezie, która odbywa się corocznie z okazji noworocznego spotkania z Państwem. I chciałbym od razu poprosić na scenę włodarza tej ziemi, wójta gminy Kolbudy, pana Leszka Grombalę.
To przepiękna tradycja, y, chociażby dlatego, że jest to jedyna okazja, żeby się spotkać, a powtórzę myślę dlatego, że jest Państwa z roku na rok coraz więcej. Proszę Państwa, są praktycznie reprezentowane przez Państwa prawie wszystkie nasze miejscowości. Pozwólcie, iż przejdę do rzeczy najważniejszej. Rozpoczął się nowy, kolejny rok. Chciałbym zacząć od życzeń, ale zanim je wypowiem, chciałbym, jeśli Pan poprosi, pozwoli, Panie Jacku, doprosić tutaj przewodniczącego Rady Gminy Kolbudy, pana Wiesława Rusieckiego. Więc drodzy Państwo, żebyśmy za rok spotkali się tak, jak tu w tej chwili siedzimy, żeby nikogo nie brakowało, żeby nikomu nie wypadły jakieś ostre dyżury z powodu wnuczek, wnucząt, wyjazdów, nie daj Boże choroby. I żeby nas z każdym rokiem było coraz to więcej. A każdy dzień tego nowego dwa tysiące szesnastego roku, żeby był dla Państwa zwykłym, miłym, dobrym, zdrowym dniem, żebyśmy wszyscy razem nie chorowali, żebyśmy nie byli sami, żeby humor, a najważniejsze zdrowie nigdy nas nie opuszczało. No i czy to się komu podoba, czy nie, żeby wszystkim Państwu renty, emerytury rosły, a wydatki na leki się zdecydowanie zmniejszały.
Chcę powiedzieć, że yy, proszę Państwa, my tutaj z wójtem, nie wiem jak Państwo widzicie, to my się już też kwalifikujemy do tych krzesełek. I tak pan wójt pomału załatwia, bo mówi, kiedyś my po prostu już nie wyjdziemy na tę estradę, tylko będziemy tam siedzieć.
No przecież to oczywiste.
Ale chcielibyśmy siedzieć w dobrej formie, dlatego ja potwierdzam to, co pan wójt mówi. Proszę Państwa, życzymy Państwu przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia, bo to wam możemy życzyć. My tutaj jako władze gminy nie bardzo możemy wam te emerytury podnieść czy renty, możemy tylko kibicować, żeby się udało podnieść. Natomiast zdrowie to zawsze możemy wam życzyć.
Do tych życzeń też się dołączam.
Ale chciałem powiedzieć, że spotykamy się co roku, a każdy rok jest inny. Ten jest wyjątkowy i warto zwrócić na to uwagę. Po pierwsze, papież ogłosił ten rok rokiem miłosierdzia. Drugie, papież przyjeżdża do Polski, by spotkać się z młodzieżą w Krakowie. I trzecia sprawa to obchody tysiąc pięćdziesiątej rocznicy chrztu Polski. Ale chciałem zwrócić uwagę na ten pierwszy aspekt, mianowicie to ten rok miłosierdzia. I właśnie niech miłosierdzie będzie tym moim życzeniem, miłosierdzie, które otrzymujemy pewno codziennie od opatrzności Bożej, ale także między sobą, jeżeli będziemy sobie je okazywać, to na pewno będzie lepiej, bo będzie i przebaczenie wtedy, i pokój, i zgoda, i miłość, i przecież o to chodzi. Jest takie powiedzenie <clears throat> łacińskie o quam iucundum habitare in unum. Co to znaczy? To znaczy, jak dobrze mieszkać razem, dokładnie, dosłownie. Ale tu spotykamy się razem właśnie jako seniorzy, jako ludzie <clears throat> na emeryturze, emeryci, renciści. I właśnie życzę, byście teraz, dzisiaj między sobą rozmawiając, właśnie cieszyli się tym, że jesteście razem, wspólnie, a nie gdzieś tam osobno po domach. I, i poznajecie, widzicie, kto jest i, i, i w takiej samej sytuacji może jak, jak ty, i dlatego to powinno y, wnosić tę radość i nadzieję. I tego właśnie życzę. Oczywiście życzę również zdrowia, dużo zdrowia, błogosławieństwa Bożego i, i dużo radości.
Chcę powiedzieć, że z panem Jackiem zastanowiliśmy się, czym Państwa tutaj ugościć. Oprócz tej strawy yy, na stołach, to jeszcze strawy duchowej. I stwierdziliśmy, że mamy tak, proszę Państwa, tutaj, w naszej gminie, tak zdolną młodzież, zresztą Państwo za chwilę zobaczą, że naprawdę, no żal by było się tym nie pochwalić.
Wszystkie dzieci, które dzisiaj wystąpią tu na scenie, uczęszczają właśnie na zajęcia organizowane przez Urząd Gminy w Kolbudach.
A teraz zapraszam na scenę Zuzannę Wawryk. Wykona kolendę Wśród nocnej ciszy oraz utwór Allegro Expressivo. Wystąpi przed Państwem Karolina Rzędzicka. Karolina zaprezentuje nam dwa utwory: kolendę Anioł Pasterzom mówił oraz blues z niespodzianką.
Wystąpią przed Państwem teraz pary z klubu Latino Cafe Kolbudy. A my dochowaliśmy się już prawdziwych perełek. Ja teraz chcę przedstawić Mikołaj Mering, Ola Wąsowicz, wicemistrzowie Okręgu Pomorskiego w tańcach latynoamerykańskich w kategorii dziesięć jedenaście lat. Medaliści ogólnopolskich turniejów tańca w Iławie, Chojnicach i Rumi w kategorii dwanaście trzynaście lat. W tej części zatańczą dla Państwa czacze.
We love, we chain our hearts in vain. We jump, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walk away. I will always want you. I can live a life running for my life. I will always want you.
A ja teraz ponownie na scenę zapraszam Natalię Bystroń. Bardzo prosimy, Natalia Bystroń, Jan Skałbania oraz Julia Paprocka. A swoją drogą, jeżeli Państwo wiedzą, że na terenie naszej gminy są osoby, młodzież, dorośli, którzy mają ochotę zasilić kombo, które działa na terenie naszej gminy i prowadzi pan Jan, to bardzo prosimy. W poniedziałki między godziną osiemnastą a dwudziestą pierwszą prosimy tutaj, kiedy Państwo chodzili kiedyś z tyłu za gminą, tam był kiedyś GOPS, a teraz są sale ćwiczeń. Mieli Państwo przed Państwem Maciej Markuszewski, fortepian oraz Konrad Jakusz, gitara. Wśród nocnej ciszy. Prosimy.
Zespół Minimax, zapraszamy ich na scenę. Usłyszą Państwo w pierwszej części ich koncertu dwa utwory. Hello, Adele i utwór z repertuaru Eda Sheerana. Przed Państwem zespół Minimax.
Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. They say the time's supposed to heal you, but I don't know much healing. Hello. I mistaken see now I try to tell you I'm sorry for breaking your heart, but I don't matter clearly. Doesn't tear your apart anymore.
Dziękujemy teraz zespołowi i zapraszamy na scenę przedstawicieli klubu Latino Cafe, a przed Państwem Rumba.
I'm a blonde single girl in a fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your dolly. You're my doll, rock and roll, feel the glamour in pink. Kiss me here, touch me there, and keep and keep.
A teraz zapraszam na scenę Konrada Jakusza. Bardzo proszę.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem,
A ja teraz zapraszam na scenę zespół Minimax, który dla Państwa wykona chyba jeden z największych hitów ówczesnego grania elektroakustycznego. Utwór z filmu najbardziej Państwu znanemu Shrek, prawda? Halleluja!
I heard there was a secret chord that David played and pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this: the four, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.
W jaki sposób doszło do założenia waszego zespołu?
Nasz zespół został założony w dwa tysiące czternastym roku, w maju. Myślę, że takim głównym powodem do założenia naszego zespołu był taki brak może kultury, takiej rozrywki popkulturalnej w naszej gminie, więc postanowiliśmy po prostu...
I właśnie chcieliśmy stworzyć coś nowego, e, coś nowego, dokładnie, coś nowego.
Dlaczego wybraliście akurat ten gatunek muzyki? Gramy to, co każą.
Wybraliśmy ten rodzaj muzyki, ponieważ chcieliśmy połączyć coś, co wszyscy znają i lubią, i równocześnie coś, co jest zawsze hitem i wszyscy będą to znać.
Jak panu podobały się występy?
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Także naprawdę podziwię. Tak.
Czy sądzi pan, że w naszej gminie jest robione dużo rzeczy dla ludzi starszych?
No jest robione, są różne wyjazdy na grzyby, na, są jeszcze takie różne spotkania i, no, i spotkanie na rybach.
Jak się Państwu podobały występy?
Nam występy się bardzo, bardzo, bardzo podobały. Dziękujemy i za bis też.
Bardzo ładne. Popieram taką inicjatywę, aby jak najczęściej.
No bardzo mi się podobały. Zdolni młodzi ludzie, takich więcej w naszej gminie. Gratulacje.